Hej, witajcie ludziska, z tej strony Broule, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku informacyjnym, a raczej audiologu informacyjnym. Mianowicie w tym materiale chciałbym wam przekazać informację, oczywiście smutne informacje, dotyczącej mojej serii, a mianowicie Morrowinda. Otóż niestety jestem zmuszony zawiesić serię ze względu na małe zainteresowanie. No spójrzcie sobie, że niestety, ale po prostu jest mało wyświetleń, jest mało łapek w górę, co świadczy o tym, że tak naprawdę znowuż, jakby to powiedzieć, wybiegłem z poważną serią. Dlaczego z poważną? Dlatego, że ta seria byłaby naprawdę, albo była, będzie, bo kiedyś na pewno tej gry wrócę, będzie naprawdę długa i to najprawdopodobniej będzie moja najdłuższa seria na kanale, dlatego zostawię tą grę, oczywiście save'y będą, tej gry nie usuwam, ludziska, pod żadnym pozorem, bo gra jest naprawdę wyśmienita, tylko po prostu poczekamy, aż będzie więcej widzów i gdy będzie ponowne zainteresowanie tą serią, no to oczywiście do tej gry z chęcią wrócę. W co zamian, znaczy powiem inaczej, w co, jaki materiał, jaki projekt będzie w zamian za Morrowinda, tego wam nie powiem. Nie wiem, czy to będzie jakiś RPG, czy to może będzie jakieś lightowe granie. Zobaczymy. W każdym bądź razie